Dzień dobry, witam Państwa ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest ksiądz Jacek Stryczek, założyciel Szlachetnej Paczki, który dziś rozpoczął sądową batalię. Został ksiądz pozwany, bo określił w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim obecną władzę Szlachetnej Paczki, czyli Stowarzyszenie WIOSNA, jako porównał ją ksiądz do zorganizowanej grupy przestępczej. Jesteśmy w przerwie pierwszej rozprawy. Jak odczucia, jak emocje, na czym stoimy?
No tak, to wydaje mi się, że pan mecenas reprezentujący obecny zarząd Stowarzyszenia WIOSNA tak, ma taką wybujałą wyobraźnię, ponieważ nigdy nie powiedziałem, że zarząd Stowarzyszenia WIOSNA jest zorganizowaną grupą przestępczą. To jest oczywista oczywistość, ponieważ o tym, kto jest przestępcą, mówi, może stwierdzić tylko sąd, a nie ja. I w tej samej rozmowie z panem Rymanowskim, kiedy on mi zadawał pytania o konkretne osoby, powiedziałem, że to nie jest o tym. To było wtedy bardzo ważny moment dla mnie, ponieważ tego dnia, kiedy udzieliłem tego wywiadu, złożyłem doniesienie do prokuratury o działaniu zorganizowanej grupy przestępczej wokół mojej osoby. Z różnych środowisk tam były takie działania. No zawsze to jest ta trudność, żeby udowodnić te powiązania, to wiadomo. Natomiast obecnie jesteśmy na etapie ugody, co w ogóle jest super. Ja już chciałem wcześniej, no ale były te zaplanowane mediacje, natomiast pan mecenas z drugiej strony zrezygnował, a był taki termin, tylko ja wtedy trafiłem do szpitala. No, jestem w trybie chory, więc nie jestem dyspozycyjny każdego dnia.
Dzisiaj na początku rozprawy okazało się, że ci, którzy pozwali księdza do sądu, rozszerzają zakres tego powództwa.
Tak, to ja jestem filozofem i myślicielem, używam słów precyzyjnie, więc jak na przykład mówię, że to jest przybudówka partyjna, to powołuję się na Sylwię Gregorczyk-Abram, która nagle się związała z tym stowarzyszeniem, czy jej mąż, i mamy dokument, taką umowę nawet. No wydaje mi się, że to jest taka decyzja polityczna, więc za każdym razem, kiedy coś twierdzę...
Mama księdzu nie mówiła, żeby ksiądz nie filozofował. Widzi ksiądz, jak ksiądz...
Nie mówiła, nie.
I w sądzie ksiądz skończył.
Tak, ale wydaje mi się, że to jest taka fajny moment, bo mówiliśmy tu o marzeniach. Pan mecenas z drugiej strony mówił o swoich marzeniach, ja też mówiłem o swoich i dla mnie pierwszym marzeniem jest to, żeby przestano mnie nękać, drugim, żeby Szlachetna Paczka wróciła w ręce idealistów i trzecim, że skoro kiedyś w niejasnych okolicznościach nastąpiła wymiana członków stowarzyszenia, wyeliminowano ludzi z mojego duszpasterstwa, wstawiono innych, to żeby teraz do tego wrócić. I na tej samej sali możemy taką decyzję podjąć, czy podejmiemy, czy nie, to ja nie wiem, natomiast no, mówię o takich rzeczach otwarcie, no bo akurat no, rozmawiamy, są tutaj różne osoby i pamiętam na przykład walne, takie słynne walne konfliktowo, no nie było walne tak naprawdę, 11 lutego 2019 roku, na którym kontrakt Edward Kruczkowski krzyczał na mnie, na nas wszystkich wielokrotnie, albo tam, gdzie było to takie właściwe walne, to Joanna Sodzik wpadła i zaczęła krzyczeć, kto wezwał prawicowe media. No to co mamy myśleć? I wtedy tam się właśnie pojawiła Sylwia Gregorczyk-Abram i Grzegorz Abram. To w ogóle co mieliśmy myśleć? A potem nastąpiło wyeliminowanie tych ludzi z mojego duszpasterstwa, zostali, tak jak ja, usunięci karnie.
Zapowiadał ksiądz na swoim Facebooku, który jest, że tak powiem, dosyć bogaty w wpisy księdza, że to dzisiaj właśnie startuje proces dziesięciolecia. A może się okazać, że dzisiaj wystartował i jeszcze się dzisiaj zakończy.
A pani sędzia zaczęła się martwić, że to 10 lat ma trwać według mnie. Nie, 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 tylko że to jest takie no, ważne wydarzenie. No zobaczymy, co się wydarzy. Podejmuję tą przyłbicę, aczkolwiek z całego serca, tak jak wcześniej, chciałbym dążyć do ugody. Tylko pytanie, gdzie to będzie. No teraz jest 10 godzina, odwołaliśmy pani sędzia odwołała świadków, 11 i będziemy dalej rozmawiali.
Pąs na ławie, może nie że oskarżonych, ale w sądzie jako pozwany.
Nie jestem oskarżony.
Wiem. Właśnie to rozróżniać, tak.
No to, bo to trzeba Ja nie byłem do tej pory nigdy oskarżony o nic.
A w sądzie? Takie,
Nigdzie nie byłem oskarżony.
dzisiaj jest taki pierwszy raz sądowy.
Nie jestem oskarżony.
Wiem, że nie oskarżony, przecież mówię, że nie oskarżony, cofałem się tego, tylko że jako strona pozwana.
Tak, ale chodzi mi o to. Tak. W każdym, no kiedyś musiało to się stać. W każdym razie, jak była ta sprawa w prokuraturze, to też nigdy nie byłem oskarżony i cały czas o mnie dyskutowała prokuratura i media.
A już ksiądz inaczej, ksiądz nie był oskarżony, a już był skazany.
Tak, wiele razy. Dlatego tutaj też dajmy jeszcze przestrzeń w tym, co się wydarzy.
Okej, nie przeszkadzam, bo kilka godzin negocjacji przed wami, państwa i moim gościem niemalże wprost z sali rozpraw był ksiądz Jacek Stryczek, założyciel Szlachetnej Paczki, który próbuje się teraz Może nie pogodzić, ale dogadać z obecnymi.
Dogadać. Uzasadnić, dlaczego tak mogłem mówić, jak powiedziałem, wskazać na to i szukać ugody. Tak, oczywiście.
Okej.
Pytanie, gdzie się spotkamy.
Oby pośrodku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Krakowskiego Espresso. Do zobaczenia.